Cześć, tutaj Syrion, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku. Jeszcze raz Was bardzo przepraszam, że tyle musieliście na niego czekać. Ostatnio mam strasznie dużo pracy, strasznie dużo zajęć po pracy, w moim czasie wolnym. Po prostu jakoś nie mogłem znaleźć tej chwili, żeby jakiś materiał zmontować. Ok, o czym jest ten materiał? Tak właściwie to jest filmik, który nagrałem, gdy otwierałem paczkę z samcem Psalmopoeus irminia, co mogliście już zauważyć w tytule. I jak widać, jeszcze mam gips na ręku, więc materiał trochę już leżał na moim dysku, postanowiłem go wykorzystać. No i też zauważycie, że po prostu nie wszystkie paczki, że tak powiem, mają zawartość taką, jaką byśmy chcieli, ale nie będę uprzedzał faktów. Jeżeli chodzi o samego hodowcę i sposób spakowania paczki, to naprawdę tutaj przyłożył się do tego, będziecie mogli to sami się przekonać. Nawet ładną kartkę mi napisał, prawda, tutaj widzieliście treść, gdyby były jakieś problemy, żebym zadzwonił, powrotu do zdrowia, bo to przecież byłem niedawno po wyjściu ze szpitala, także bardzo miło. No i styropian w środku, dużo folii bąbelkowej, także paczka naprawdę zabezpieczona bardzo dobrze. Teraz będę się musiał dobić tutaj do matchboxa, bo jak no zazwyczaj, prawda, tego typu kształty są matchboxy i też, prawda, to jest dobry sposób na pakowanie pająków, ponieważ zazwyczaj są z dosyć grubego plastiku. No i możecie teraz się trochę pośmiać, no bo <laughs> niestety ta sprawność manualna wtedy z tą ręką nie była najlepsza. Teraz jest już coraz lepiej. Jakąś tam rehabilitację też muszę przechodzić, jakiś tam basenik też się pojawia i mam tą rękę coraz, coraz sprawniejszą, więc mam nadzieję, że wkrótce odzyskam pełną sprawność. No ale wracając do filmiku i w sumie <laughs> nie ma czego komentować, bo się przebijam przez te różne taśmy, więc może trochę odbiegnę. Jeżeli chodzi o rozmnażanie Psalmopoeus irminia, to próbowałem już kiedyś tego. Miałem samca, tylko że samiczka wtedy była za młoda, nie była zbyt chętna. Jest nawet filmik albo dwa na moim kanale dotyczący tamtego dopuszczania. No i tak jak mówię, no niestety się nie udało. Samiczka nie była zainteresowana. Tym razem miałem nadzieję, że się uda. Samiec nie był, ten, który, prawda, tutaj do którego się dobijam, który został zamówiony, nie był dojrzały. Tam chyba wylinka albo dwie brakowało do pełnej dojrzałości.
Ale znowu tutaj chciałbym uprzedzić fakty, więc może jeszcze się wstrzymam. Więc samiczka ma 5 cm długości ciała, tak jak wcześniej wspominałem. I myślę, że to już jest pora, żeby ją dopuścić, tylko niestety w związku z tym, że ostatnio mam strasznie mało czasu, to nie mogę się jakoś do tego zebrać. Tutaj się już mi się udaje tę folię zedrzeć. Widzicie, pod jedną folią jest kolejna folia, także naprawdę <laughs> musiał to długo pakować. I przy okazji specjalnie tutaj nie podaję <clears throat> niku hodowcy, od którego to dostałem, no, żeby nie robić takiej antyreklamy, bo już na pewno się niektórzy domyślają, że nie wszystko będzie ok z przesyłką. No ale to sami się przekonacie, gdy się w końcu przebije przez te przeróżne taśmy. Może od razu zapowiem, że postaram się po prostu teraz zrobić kilka filmików kolejnych w tygodniu. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. No bo też zaproponowałem akcję z wychowywaniem wspólnym, że tak powiem, z widzami takiego pierwszego ptasznika. Też właśnie zrobię na ten temat cały materiał, jakieś tam komentarze po prostu popokazuję, kto jak tam głosował i który ptasznik, że tak powiem, będzie bohaterem tego cyklu. No i oczywiście postaram się, żeby to było już regularne, prawda, czy to raz na tydzień, czy raz na dwa, żeby to była jakaś regularność, żeby też mnie też zmobilizować do tego, żeby te filmiki regularnie się pojawiały, mimo tego, że, prawda, czasami potrafię nie mieć czasu na tego typu rzeczy. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj widzę, że już prawie, prawie jeszcze jakieś waciki przede mną. Ale już widać przykrywkę matchboxa. To już zdaje się minuty dzielą mnie do otwarcia. Czy minuty, sekundy. <laughs> Ale dobrze, że ta ręka wraca mi do sprawności, bo masakra, nawet to głupiej taśmy nie można było przeciąć. Komu nie życzę oczywiście żadnych problemów zdrowotnych, bo powiem wam, że naprawdę człowiek czasami nie docenia tego, że po prostu może robić wiele rzeczy i że ma na przykład sprawną rękę. Też tego wcześniej nie doceniałem, a teraz gdy tą sprawność odzyskuję, to jest naprawdę niebo a ziemia. Dobra, okej, uwolniliśmy w końcu ten matchbox, odkręcamy, wyjmujemy tę zawartość. Tutaj wspomnę, że chusteczki były delikatnie nawilżone i tak powinno być. Jeżeli chodzi o wysypkę, to bardzo delikatnie, ale nie aż tak bardzo nawilżamy. Nie można przesadzić.
I mamy zawartość. <clears throat> No i okej. O co wchodzi, dlaczego nie jest tak do końca jak być powinno. Jak widzicie, ptasznik niósł kłada odnoży, czyli widać, że już jest coś nie tak. Tutaj trochę jakiś telepawy rąk dostałem, więc tak, dmucham, żeby, prawda, sprawdzić jakieś naturalne odruchy, czy to jest tylko takie chwilowe zwinięcie. Więc już tak wyjaśniając, bo ja po prostu to już komunikowałem się z hodowcą, z którym otrzymałem tego ptasznika, to wspólnie uzgodniliśmy, że jeżeli chodzi o pakowanie, to po prostu za bardzo był ściśnięty w tym matchboxie i przez to ściśnięcie, być może też delikatne przemrożenie, bo to było wysyłane na koniec marca, więc takie warunki były wtedy 50 stopni na dworze. A przesyłka przyszła tam dosyć szybko, bodajże w 3 dni po wysłaniu ją odebrałem. No ale niestety, jak widzicie, samiec zwinięty w zasadzie się nie rusza, więc no, większość by spisała go od razu na straty. Ja odpowiem, że oczywiście go tutaj reanimowałem, próbowałem go jakoś ratować. Zaraz o tym więcej. No i niestety, jak widzicie, w ogóle się nie broni. Delikatnie coś tam ruszy odnóżem. Na szczęście jest dosyć dobrze nakarmiony. No ładny okaz, ładnie to wygląda. W sensie ubarwienia oczywiście. No ale niestety bardzo przykry widok, że nie rusza tymi odnóżami, że po prostu w ogóle się nie porusza. No i niestety tutaj przy tej otwarciu tej przesyłki no po prostu nikt zadowolony być nie mógł. Więc jeżeli chodzi o reanimację <clears throat> w tego typu przypadkach, to oczywiście nie możemy od razu ptasznika spisać na straty, to próbowałem najpierw mokrych chusteczek, a później po prostu na mokry torf, znaczy mokry, no wilgotny. Po prostu próbowałem wszystkiego, co się da i tak po około 2-3 tygodniach zaczął delikatnie tymi odnóżami ruszać, rozprostowywać. Teraz no, 2 miesiące później możecie właśnie zauważyć, jak to wygląda. Materiał <clears throat> nagrany w niedzielę, to co niedawno obiecywałem, więc ptasznik po prostu leży, rusza tylko odnóżami, to właściwie tak drga tymi odnóżami, nie jest w stanie w ogóle poruszyć tułowiem, ani podeprzeć się na tych nóżkach, więc to tragicznie to wygląda.
Można go brać w ręce, no bo skoro umieściłem go na tym torfie, rusza zębami, znaczy, przepraszam, kłami jadowymi, bo może. No i to chyba znowu go wrzucę na chusteczki, ponieważ jeżeli leży na tym torfie, to otwór gębowy mu się zapycha. No i niestety od 2 miesięcy nic nie jadł. Nie można go nakarmić, bo w jaki sposób nie jest w stanie przytrzymać odnóżami jakiegokolwiek pokarmu. Tylko delikatnie mu zwilżam ten otwór gębowy strzykawką, jakąś tam kropelkę wody, żeby trochę mu się wody do organizmu dostało. No ale niestety no nic już z niego nie będzie, jeżeli przez 2 miesiące nie odzyskał sprawności, to niestety już nie odzyska, więc utrzymuję go przy życiu, staram się. Widzicie, ma ładnie wypchany odłog, ale nie sądzę, żeby coś z niego było. Także dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Do następnego filmiku. Cześć.